Daj, trzymaj, nagrywaj.
To trzymaj. Ej, weź, dawaj go, dawaj, przejdź tutaj. Ja nie umiem kurwa nagrywać. Ej, patrz, gdzie ci ucieka. Chłopak.
Ale teraz już tak nie chodzi.
Ledwie wrzucony, jeszcze pasta. Patrz. By u mnie za chwilę nie było. Dobra, przechodzi, poczekaj, poczekaj. Nie, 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 nie. Dobra, przełaź, przełaź na obok. Zejdź bliżej brzegu, Harry, będziesz miał... Trzymaj. Odkręć. <clears throat> Nie podnoś go, spokojnie. Przykręć trochę żyłki, bo masz, Harry, za długi ten i go nie odciągniesz tak to. Odkręć mu trochę. Niech se wyjeżdża, najwyżej szpulę sobie przytrzymasz.
Mam nadzieję, że
Dobra, gdzie tu zastopować?
O, połóż kamerę na ziemię. Połóż.
No poczekaj, jeszcze nagram podebranie. Normalnie. Kurwa, siedzi zahaczyło jakiś kołycz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jak tu wyłączyć tym?
Nie. Połóż, no ja wyłączę.
Podnieś go wyżej. Jak dasz radę.
Bo będzie swojego, nie?
Dobra, zastopuj to sobie.
Okej.
Z boku.
Chyba się zmęczy.
Dobra.
Dobra, tnij. Aaaa! <laughs> Luz daj.